Hej, hejka widzowie, my tu sobie siedzimy z Garcelią, no i wiecie, co wczoraj się stało, wiecie. Ożeniłem się z Garcelią, no ale powiem wam po cichu, to nie na długo. Za parę dni się z nią rozwodzę. Dobra, to nic, ja nie mówiłem Garcelia. No i co jeszcze? Wysyłajcie mi donaty, no bo z tego też ja mogę wam wysłać donaty, więc jest fajnie naprawdę. No i tak. Zawsze czekajcie na moje live'y na Facebooku, to wtedy będziecie musieli mi napisać swoje konta na YouTube. Ja wam dam donate. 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 I jeszcze więcej rzeczy. I subskrybujcie mnie. Dajcie też lajka pod każdym filmem. Bo wtedy będę szczęśliwy, subskrypcję, bo wtedy nic was nie ominie z filmów. I ja mam fryzję, ja mam nowy fryz. Popatrzcie, nie widać fryzu? Widać, nie widać, widać, nie widać, widać. O. No to tak. No i wy pewnie jesteście smutni, bo Mulf nie nagrywa, co nie? To ja do niego zagadam i on może nagrać, bo już od tygodnia nie nagrywa. Muszę mu powiedzieć, żeby cały czas nagrywał. No i Garcelia, chodź tutaj, chodź za mną. Co ty masz taki wielki brzuch? Co to jest? Co to jest? Nie wiem, napisała. Ty cały dzień spałaś i nie wiesz, od czego to jest? Napisała, może za dużo jem burgerów z McDonalda i innych rzeczy. No właśnie, to mogło być przyczyną, ale już... Przecież parę dni już nie chodzisz do Maka. Ostatnio byłaś ze mną, co nie? Już dawno nie chodzisz do Maka, co nie? No i ta przyszła na odcinek. Weź się stąd, Walba. No przecież tu jest, no kurde, idź sobie. Nie wiedziałam tego. Dobra, nieważne.
No i popatrzcie, w tym miejscu był nasz ślub z Garcelią. Pokażemy wam wszystko, jak to było. I wczoraj wystartowała banda. No i tak, w opisie filmu znajdziesz link do kanału bandy, więc polecam, bo nasz pierwszy teledysk wystartował West, no i dzisiaj jeszcze odcinek na bandy kanale. Także zapraszam serdecznie o 15. Wystartuje odcineczek, jak zawsze, zawsze tak. Więc polecam bardzo wbić ona o 15, czy no bądźcie już na YouTubie o 14:58 wejdźcie, no i poróbcie tam sobie minutę coś o 14:59, no i jak jeśli subskrybujecie bandę, przyjdzie powiadomienie, że banda nagrała nowy film, no to wtedy będzie fajnie. No i co jeszcze? No i w ogóle <clears throat> Garcelia, ty mnie zaskoczyłaś, że w ogóle no, że ty masz taki duży brzuch. Co to może znaczyć? Co ona napisała? Czuję to. Co czujesz? Jestem w ciąży. Co? Jesteś w ciąży? Co jest grane? Nie! Kurde, jak ja się z nią rozstanę, to dziecko wtedy będzie miało źle w życiu. To co ja teraz mam robić? Kurde. No ale ty jesteś w ciąży? Tak napisała z wykrzyknikami serduszka zielone. Oh my goodness. To kurde, po ślubie jeden dzień i już w ciąży ta jest. Patrz jaki. Naprawdę, no. Jeden dzień po ślubie, a ty już w ciąży. Tak napisała serduszka. No kurde, no to trzeba cię do szpitala, kurde, odwieźć czy coś. Dobra, no to widzowie. No to widzowie, to już by chyba było na tyle, bo ja nie będę w szpitalu nagrywał, co dopiero w ogóle tam jej brzuch, więc ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Jutro może coś się dziwnego stać, skoro ona rodzi. No i wpadnijcie, jak mówiłem, na kanał Bandy. Link macie w opisie i ja się Żegnam z wami. Wpadnijcie na sklep bandy sobie www.bandole.pl. No i tam możecie kupić sobie koszuleczki z nową nutką bandy Questem i preorder płyty bandy Quest. Tak, wczoraj wystartowała ta płyta, a co dopiero będzie, jak wy ją kupicie? Co to będzie? Pierwsza płyta bandy. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Elo!